Cześć kochani, witam Was ponownie na moim kanale Monia w NL. Czy Wy to widzicie? Ile tu jest dobroci? Dostałam paczkę od mojej przyjaciółki z Polski i mam polskie zdrapki. <laughs> Jest ich naprawdę dużo, więc no oczywiście nie będę ich drapać wszystkich naraz. Dzisiaj zdrapiemy sobie może dwie, tak na dobry początek, bo już się nie mogę doczekać. No i w kolejnych filmach będziemy drapać sukcesywnie kolejne. I tak sobie myślę, słuchajcie, żeby dzisiaj zdrapać sobie jakąś zdrapeczkę, jedną taką tylko z numerami, a drugą może z symbolami, co? Jak myślicie? Mam straszną ochotę zdrapać sobie dzisiaj 500 tysięcy w diamentach, więc chyba skuszę się na tą zdrapeczkę z numerem 23, tak, wylosowana. A drugą może superlinię? Może nie. <laughs> Wiecie co, nigdy nie drapałam krzyżówki, chyba jednak będzie krzyżówka dzisiaj. No to jak już wylosowałam tą, to niech będzie krzyżóweczka za piątaka z numerem 37. No dobra, no to na dzisiaj mam... A, dobrze, to jeszcze może za 1 euro, za 1 złoty, przepraszam. <laughs> Te eurasy mi tak w głowie siedzą. To może z tych pięciu weźmiemy sobie... O, tutaj mamy to podwójnie, to może Multiforce. No dobra, no to wybrane zdrapeczki. Dzisiaj zdrapiemy sobie Multiforce, 500 tysięcy w diamentach i krzyżóweczkę. Będzie to moja pierwsza krzyżówka w życiu, więc trzymajcie kciuki. <laughs> To co? Draping za 16 zł. Zaczniemy sobie od Multiforsy. Jej też jeszcze nigdy nie drapałam. Będzie to mój pierwszy raz z tą zdrapeczką. No i o co tu chodzi, słuchajcie. Mam nadzieję, że tutaj będę wiedziała. No chyba będę, no po polsku napisali, to raczej będę. Trzy takie same kwoty i mnożnik. No dobra, no to szukamy. Mam nadzieję, że nie zdrapię tych kontrolnych, bo nie jestem do tego przyzwyczajona i nie wiem, gdzie one w sumie są. Już mamy złotóweczkę. Nie no, widzicie to? Widzicie to? <laughs> Mamy złocisza. Pierwsza zdrapka z polskich i mamy ziko. A jeszcze nie wiadomo, bo jeszcze może będziemy mnożyć. No tak. Jeszcze jest 200, 24 i 2 złote. No i słuchajcie, jeszcze mnożnik. Razy 2. Ha!
No to słuchajcie, <laughs> nie myślałam, że kiedykolwiek będę się cieszyła tak bardzo z 2 złotych. No ale to jest pierwsza zdrapka z Polski od bardzo, bardzo dawna i naprawdę od razu wygrana. No to jest dobra wróżba, słuchajcie, naprawdę. Moja przyjaciółka ma super rękę. <laughs> No to co? Krzyżóweczka XL? To może krzyżóweczkę i jedziemy, kochani. Nie będę chyba niczego przyspieszać, no bo to jest moja pierwsza krzyżówka w życiu. Mam nadzieję, że nie zanudzę Was. Zobaczymy, co tutaj się kryje. S. Zawsze chciałam to zrobić. <laughs> S. S. Czy my tutaj mamy gdzieś S? Mam nadzieję, że nie będę za dużo omijała. Ej, nie mamy żadnego S? Ale jaja. No to zobaczmy w tej drugiej. Naprawdę żadnego S? Jest S tutaj. I co? A, jeszcze urwisko. A, jeszcze tu. A, i tu. Faktycznie to można sporo przegapić. O, i tu. To jest trochę tego S. I sad. Słuchajcie, no mam nadzieję, że się rozkręcę w tych krzyżówkach. <laughs> Chyba niczego nie ominęłam już tu. Chyba nie. No dobra, zobaczmy następne. O! Tutaj mamy w jogurcie O. O, o, jest tu. O, jest tu. Chyba na końcu będę musiała trochę posprawdzać, bo widzę, że to nie jest tak trudno pomijać. Jak się ogląda wasze filmiki z tymi krzyżówkami, to jakoś tak szybciej człowiek dostrzega te literki, niż jak się samodzielnie drapie. Jest O. Chyba O więcej nie będzie. A zobaczymy w tej drugiej. Tutaj mamy O i tutaj O. Muszę sobie jakąś obrać taktykę na te krzyżówki. Jak tu sprawdzać te O, te literki. Może tak szlaczkami. Jest jeszcze tutaj i tutaj i tutaj. I chyba już nigdzie. Zobaczmy sobie.
F. W jogurcie nie ma F. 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 Jest w alfie. A tutaj F. F nie widzę. G. W jogurcie jest G. G. Tutaj jest G. I tutaj mamy G. A tutaj G. Może tak jak w tamtej sobie sprawdzę. Nie widzę G. Mamy J. J. J jest tu. I to wszystko. A w tej wyrazie jar. No i nie widzę. Jeśli dużo już ominęłam, no to musicie mi wybaczyć. <laughs> E. No E to na pewno będzie dużo. Samogłoska, więc... Oj, tutaj E. I tutaj. Tutaj nie ma, w burmistrzu nie ma. I tu. I chyba to wszystko. A w tej tutaj mamy E. I tu. I tutaj.
U. No ten jogurt nam tutaj się ładnie układa. W bonusie. No coś tutaj nam się powoli układa w tych krzyżówkach. Też. Tutaj nam D tylko brakuje, żeby ułożyło nam się udo. I tutaj już chyba nie będzie. A w tej drugiej U. U. I chyba to wszystko. W. W wyrazie waga. No i słuchajcie, to jest naprawdę fajna zabawa, <laughs> ale wymaga naprawdę mega skupienia. Jeszcze nigdy nie drapałam żadnej krzyżówki, ani polskiej, ani z żadnego innego kraju. Więc naprawdę, słuchajcie, jest to dla mnie <laughs> mega nowość. Dobra, nie gadam, muszę się skupić. W, tak? Szukamy W. Jest tu. W wyrazie urwisko. I chyba tyle. X. No X to raczej nigdzie nie widziałam. To nie ma. Nie było żadnego dziwnego wyrazu z X-em. I. Mamy I. O, I. Będzie łatwo znaleźć. Tak mi się wydaje przynajmniej. O, i tutaj mamy I. Tutaj. I to wszystko. A w te, a jeszcze tutaj mamy I. Widzicie? Zauważyłam rzutem na taśmę. <laughs> A w tej drugiej mamy tak. Tutaj I. I tutaj. I tutaj. I tu. I tu.
I to chyba było... A, jeszcze jest tu. I to byłoby na tyle. Patrzymy dalej. A. No A to jest super, bo tutaj jest mega dużo.
I tutaj jest N. I więcej nie ma N. Jedziemy dalej. Y. Na pewno kilka jest. Popamiętam. O, tutaj i tutaj. I czy tutaj jeszcze? Chyba już nie. A w tej Y. Ryki. Kleryk. Mam nadzieję, że Was nie zanudzę tą krzyżówką. Możecie trochę przewinąć. <laughs> Z. Kochani, teraz Z. Z. I tu. Enzym. Jeszcze M nam brakuje. I tutaj jest też Z. C nie było? Nie. Z nie ma. A tu Z w Cezarze. I nie ma więcej. Jeszcze mamy tutaj kilka H. No H to chyba tylko tu. I chyba więcej H nie widziałam. W tej. I dalej. R. W jogurcie mamy R. I co? I szukamy dalej. R. Cera. R. Tutaj mamy R. I tu mamy R. M nie było, nie? Chyba nie. R. Tu już więcej nie widzę. Teraz mamy tutaj R. Tu. O, utworzyło nam się pierwsze słówko. Mamy tutaj bar.
I tu R. I tutaj mamy R. T nie było? Nie. C? Nie. K? Nie. <laughs> R. R. I tu R, no. Dobra literka. O, mamy drugie słówko, słuchajcie. Jar. I to byłoby na tyle. No to tutaj mamy już dwa. Tutaj nadal mamy tylko wagę. Chyba że czegoś nie widzę. O, M. No słuchajcie, fajnie. M nam tutaj chyba ładnie, o, tak jak mówiłam, rozwiąże sytuację. Już mamy drugie słówko. Jest sporo tego M. I tutaj, i tutaj. W burmistrzu. O, mamy trzecie, słuchajcie. Czy to oznacza, że mamy już wygraną? <laughs> Super! 3 słowa, 5 zł. No ekstra. Mamy tak. Jarzmo, waga i enzym. Dobrze widzę? Jeszcze może coś się ułoży. Tutaj mamy jeszcze M. I tutaj chyba byłoby na tyle. Zobaczymy w tej. Tutaj mamy M. I tu. I też to wszystko. I tu jeszcze jest? Czy to... A nie, to już kontrolne. <laughs> Aha, to już koniec. <laughs> Okej. <laughs> Czyli co? Czyli wychodzi na to, że mamy wygraną 5 zł. Dobrze mówię? Chyba dobrze. Jarzmo, waga i enzym. Dlatego, że tak, L nie było, D nie było, C nie było, T nie, O było. O, Noe, czwarte słowo, 10 zł. <laughs> Ale super! No świetna jest ta krzyżówka. <laughs> P nie było, L, T, nie no T nie było, bo był jogurt, D, nie, to może jeszcze w tej coś będzie, słuchajcie. P, niestety, L, nie, D, K, T. No słuchajcie, ciekawa sytuacja. Tutaj mamy tylko jar i bar. Jak się ładnie ułożyło. Ale tutaj, słuchajcie, mamy trzy słowa. No cztery słowa jak nic. Mamy enzym, waga, jarzmo i Noe. Nie no, słuchajcie, super. M, M, M. Literki kontrolne. Nie wiem, co one oznaczają, <laughs> ale z moich tutaj wyliczeń wynika, że 10 zł. Jeżeli tak nie jest, to dajcie <laughs> w komentarzu, czy mam rację. Jeszcze sobie to oczywiście sprawdzę na spokojnie, no bo to jednak jest mega dużo drapania, słuchajcie, już ten filmik trwa w nieskończoność. Ale mamy już tylko jedną zdrapkę, 500 tysięcy w diamentach, no i tutaj szybka akcja, drapiemy. Ale fajnie się drapie. 27, 40, 13, 4 i 35. Takie mamy. No to co? Jedziemy. Zobaczymy, czy dzisiaj ten odcinek będzie... Nie no, słuchajcie. <laughs> Ten odcinek jest mega. Wy to widzicie? 27. Już mi się tutaj trochę odsłoniło. Już mniej więcej wiem, co tam jest, ale no jedziemy dalej, no bo to jest dopiero początek. 28, 6, 30, 39, 13. Słuchajcie, mamy trzynastkę. Drugi numer. Nie no, ja <laughs> jestem po prostu... <laughs> Nie wiem, co mam powiedzieć, jestem w szoku. <laughs> Wiecie, jak się wygrywa w Niderlandach. Jeżeli oglądacie oczywiście mój kanał, to powinniście wiedzieć, że tutaj się właściwie nie wygrywa. A tutaj trzy zdrapki i trzy wygrane. No i po prostu chyba mnie lubią te polskie zdrapki. Muszę częściej wysyłać zamówienia. No i oczywiście moja przyjaciółka ma mega szczęśliwą rękę na to wychodzi, słuchajcie. Gdzie tutaj jest numer? 35, trzecia liczba. <laughs> Nie, no po prostu. 3, 37, nie ma. Ej, wy to widzicie? Diament. A co ten diament robi? A, też wygraną kwotę do diamentu. Normalnie aż mi się gorąco zrobiło, słuchajcie. 36, 40, następna wygrana liczba. <laughs> Nie no, po prostu. <laughs> Nie wiem.
25, nie ma. 12, oboczek. 29, nie mamy. I 2. No słuchajcie, jestem w lekkim szoku. Jeszcze raczej nie dowierzam, ale no co, no sprawdzamy. <laughs> Szok. 27. Pod 27 20 zł. Nieźle. 13. 20 zł. Coraz lepiej, słuchajcie. 35. 20 ziko. Diament. 20. I 40. 20 zł. Słuchajcie, mamy stówę. <laughs> Nie no, szok. Szok i niedowierzanie. <laughs> Jak mówiła moja babcia. <laughs> Czy wy to widzicie? Normalnie jestem w szoku. Nie wiem, co mam powiedzieć na to. Literki kontrolne N, N i N. No to chyba oznacza stówę. No stuwa, szósty stopień wygranej. Ręce mi drżą. <laughs> Nie wiem, co mam powiedzieć. <laughs> No dobra, kochani, chyba przejdziemy do super mega podsumowania. Mieliśmy dzisiaj super fajną przesyłkę od mojej przyjaciółki. I z tej przesyłki wybrałam trzy zdrapki. Jedną liczbową, jedną krzyżówkę i jedną multiforsę za 1 zł. I słuchajcie, <laughs> nie uwierzycie, ale wszystkie wygrały. <laughs> I tak, w multiforsie mamy 2 złote. W krzyżówce XL mamy 10 zł. No ale diamenty, 500 tysięcy w diamentach to rozwaliło system, słuchajcie, naprawdę. I mamy tutaj stówę. Mamy stówę. Więc mamy tak, 112 zł w dniu dzisiejszym. Jest wspaniale, jestem mega zadowolona. Nie spodziewałam się tego i to naprawdę jest dla mnie mega zaskoczenie po tych wszystkich przegranych odcinkach. Coś takiego, no tego się nie spodziewałam i <laughs> naprawdę jest wspaniale. Jeżeli Wam się, kochani, słuchajcie, podobał dzisiejszy odcinek, a myślę, że raczej Wam się podobał, bo <laughs> dla mnie jest po prostu niesamowity, no to wiecie, co macie robić. Zostawcie te łapeczki do góry, piszcie komentarze, subskrybujcie, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału. Oczywiście kliknijcie sobie dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia o moich kolejnych filmach. No mam nadzieję, słuchajcie, że dalej ta passa nas nie opuści. <laughs> Tak więc, kochani, no nie pozostaje mi nic innego, jak powiedzieć Wam Miłego wieczoru bądź miłego dnia, w zależności od tego, o której godzinie będziecie to oglądać. Trzymajcie się cieplutko, buziaczki, trzymajcie kciuki za następny odcinek. No i co? Pa!